Jezus powiedział do ludu: Ja jestem chlebem życia. Kto do mnie przychodzi, nie będzie łaknął, a kto we mnie wierzy, nigdy pragnąć nie będzie. Powiedziałem wam jednak, widzieliście mnie, a przecież nie wierzycie. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę, ponieważ z nieba zstąpiłem nie po to, aby pełnić swoją wolę, ale wolę tego, który mnie posłał. Jest wolą tego, który mnie posłał, abym nic nie stracił z tego wszystkiego, co mi dał, ale żebym to wskrzesił w dniu ostatecznym. To bowiem jest wolą Ojca mego, aby każdy, kto widzi Syna i wierzy w Niego, miał życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Jesteśmy jeszcze chwilę, będziemy w szóstym rozdziale Ewangelii Jana razem z Jezusem, z apostołami w Kafarnaum, kiedy Jezus wygłasza swoją wielką mowę o Eucharystii, o tym, że On jest chlebem, który Ojciec posłał z nieba, który Ojciec nieustannie daje, aby każdy, kto go będzie przyjmował, miał życie wieczne. Można by, używając bardziej światowego języka, powiedzieć, że ta mowa w Kafarnaum to swoiste expose Jezusa. I myślę, że to zdanie, które jakoś jest kluczem do tego fragmentu, który Pan nam dzisiaj daje, którym dzisiaj chce mówić do naszych serc i do naszych umysłów, jest to zapewnienie Jezusa tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę. To jest doświadczenie, które otrzymujemy i które potrzebujemy wciąż na nowo przeżywać w naszej wierze. To my jesteśmy tymi, którzy przychodzą do Jezusa na różne sposoby. Przychodzimy do Niego na Eucharystię, przychodzimy do Niego w naszej modlitwie osobistej. Przychodzimy do Niego, kiedy otwieramy Biblię, także dla takiej prywatnej, modlitewnej lektury. Przychodzimy do Niego w sakramencie pokuty i pojednania. On jest tym, który nigdy nie odrzuca. On jest tym, który, w którym ujawnia się największe pragnienie Boga, czyli przygarniać człowieka. Przygarniać go do siebie, przytulać, pozwalać mu się zbliżać. Kiedy czytamy Ewangelię, to e, widzimy, że to nie zawsze oznacza to samo. Są takie momenty w Ewangelii, kiedy przychodzą do Jezusa ludzie, którzy jeszcze nie są gotowi, żeby dać Mu się w taki sposób przygarnąć, żeby związać całkowicie swoje życie z Nim. Są ludzie, którzy przychodzą i odchodzą. Na koniec tej mowy w Kafarnaum zresztą będzie taki moment, że wielu go opuści. Ale to nie dlatego, że On ich odrzucił, nie dlatego, że On ich odepchnął. Czasem tak bywa, że człowiek nie jest jeszcze gotowy, jeszcze nie dojrzał, nie dorósł.
Ale w Bogu, i o tym nas Jezus dzisiaj chce zapewnić, w Bogu jest zawsze pragnienie przyjęcia człowieka. On jest tym, któremu zależy na tym jako pierwszemu i jako ostatniemu. Ostatniemu w tym sensie, że zależy Mu na tym, żeby nas przygarnąć także w takich momentach nieraz długich naszego życia, kiedy nam na tym zupełnie nie zależy. Bóg jest tym, który pierwszy i ostatni tęskni za człowiekiem. Pierwszy i ostatni ma nadzieję, że człowiek pozwoli się do niego przyprowadzić. Że da się zamknąć w tym ojcowskim uścisku. To jest może zdanie, które potrzebujemy dzisiaj usłyszeć odnośnie samych siebie, a może odnośnie kogoś, kogo mamy koło siebie. O kogo się troszczymy, o kim wiemy, że, że gdzieś mu z Panem Bogiem nie po drodze, że ścieżki do kościoła zarosły mu różnymi cierniami póki co. Bóg jest pierwszym i ostatnim, któremu zależy. To słowo, które dzisiaj dostajemy w pierwszym czytaniu, fragment Dziejów Apostolskich mówiący o rozproszeniu uczniów, pokazuje nam, myślę, też coś ważnego. To jest jakiś pierwszy taki naprawdę głęboko dramatyczny moment w historii rodzącego się Kościoła. Został zamordowany Szczepan, o czym słyszeliśmy wczoraj, i po tym mordzie na Szczepanie zaczyna się prześladowanie Kościoła, uczniowie się rozpraszają. I tak jak dzisiaj słyszymy, trafiają do Samarii. Co się dzieje w ten sposób? W ten sposób spełnia się słowo Jezusa z godziny wniebowstąpienia. Będziecie moimi świadkami w Jerozolimie, w Judei, w Samarii i aż po krańce ziemi. Być może bez tego trudnego doświadczenia trzeba by jeszcze długo czekać, aż to słowo się spełni. Bo pamiętamy i domyślamy się, że Samaria to wcale nie było miejsce, w które uczniów ciągnęło. Pamiętamy z Ewangelii, zwłaszcza to najczęściej się o tym mówi, kiedy czytamy tę Ewangelię o spotkaniu Jezusa z Samarytanką, ile dzieliło Żydów i Samarytan. A ten kościół w Jerozolimie, o którym czytamy, to jest na razie kościół składający się wyłącznie z tych, którzy wcześniej byli wyznawcami judaizmu. I Samaria to jest być może ostatnie miejsce, gdzie oni sami z siebie mieliby ochotę pójść. Mają taki wyssany z mlekiem matki, zakorzeniony od wielu pokoleń, wstręt do Samarytan. Wszędzie, ale nie do Samarytan. A Jezus im wyznaczył bardzo konkretnie te etapy. Jerozolima, Judea, Samaria i aż po krańce ziemi. Może oni by chcieli nawet przeskoczyć. Nie? Dobrze, byliśmy świadkami w Jerozolimie, w Judei, to chodźmy na krańce ziemi. Nie, po drodze jest Samaria, to miejsce, gdzie mają najmniej ochotę pójść.
I mówiąc kolokwialnie, w pewnym sensie to prześladowanie, którego doświadczają, jest trochę takim, oczywiście w cudzysłowie, kopniakiem, którego dostają od Ducha Świętego, żeby pójść właśnie tam, gdzie z własnej woli pójść by nie chcieli. Żeby wyciągnąć rękę do tych, do których z własnej woli nigdy by nie wyciągnęli ręki. Żeby się odezwać, a po naszemu pewnie napisać, zadzwonić do tych, z którymi nie mieli ochoty rozmawiać. Z którymi być może nie wyobrażali sobie być w jednym kościele, w jednej wspólnocie. A może nieraz jest tak, że Pan Bóg pozwala na różne trudne doświadczenia w naszym życiu, w których może nieraz bylibyśmy gotowi widzieć nawet wręcz prześladowanie ze strony innych ludzi, żebyśmy dotarli, no właśnie, tam, gdzie z własnej woli nigdy byśmy nie poszli. Żebyśmy spotkali się z kimś, na kogo z własnej woli nigdy byśmy nie zwrócili uwagi. I w tym także realizuje się to boskie pragnienie przygarniania, nie odrzucania nikogo. Za kilkanaście minut będziemy przyjmowali Komunię Świętą i będziemy słyszeli ciało Chrystusa, będziemy odpowiadać Amen, potwierdzać naszą wiarę, że w tym, co wygląda na kawałek chleba, jest rzeczywiście realnie obecny Jezus, żywy, zmartwychwstały. Ale przyjmujemy Go po to i po to odpowiadamy Amen, kiedy Go przyjmujemy, żeby te słowa ciało Chrystusa stawały się też prawdą o nas. To Amen nie jest tylko wyznaniem wiary, jest też jak, jak owo Amen Maryi z godziny zwiastowania. Niech mi się stanie. Ja chcę być ciałem Chrystusa, przedłużeniem Jego ciała. To znaczy działać, funkcjonować według tej samej logiki, według której On funkcjonuje. On, który nikogo precz nie odrzuca. Nikogo. Czego doświadczyliśmy na własnej skórze i na własnym sercu już przecież wielokrotnie. Może dobrze o tym pomyśleć, kiedy będziemy dziś odpowiadali Amen, słysząc ciało Chrystusa. Czy ja aby na pewno chcę być Jego ciałem, przedłużeniem Jego ciała? Amen.